Liturgia Słowa we mszy świętej to spotkanie z Jezusem w Jego Słowie. Liturgia Słowa wywodzi się w dużej mierze z liturgii żydowskiej, ale chrześcijaństwo nadało jej nową treść. To sam zmartwychwstały Pan, który żyje w swoim Kościele, naucza swoich uczniów, oświeca ich i karmi swoim Słowem. Czyni to dla nas za każdym razem, kiedy przychodzimy na Eucharystię. Pan jest pośród nas i wyjaśnia nam Pisma. Daje nam klucz, który otwiera horyzonty Bożej mądrości. Pozwala nam zrozumieć Boży plan zbawienia oraz jego historyczną i logiczną ciągłość od Starego Testamentu poprzez Nowe Przymierze aż do teraźniejszości. Liturgia Słowa to Chrystus siewca, który sieje ziarno. Do obsiania są długie zagony ziemi sięgające horyzontu. Van Gogh przedstawił na swoim obrazie siewcę, który przepasany płachtą, szerokim i wprawnym gestem rzuca ziarna zboża w ziemię. Zachodzące słońce oświetla jego postać oraz stojące blisko polne drzewo tajemniczym światłem, co podkreśla, że ta scena jest jedną wielką metaforą. Owa siejba przedstawiona na obrazie Van Gogha to piękny obraz siejby Bożego Słowa na roli naszych serc. Siewca sieje ziarno Słowa w każdej mszy świętej. Los owego Słowa jest bardzo różny. Los Bożego Słowa, które pada na glebę ludzkich serc, ilustruje nam przypowieść o siewcy, przedstawiona w Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus najpierw mówi, że Słowo Boże jest jak ziarno, które pada na różną glebę. Najpierw mówi, że jedno z tych ziaren pada na drogę. Droga asfaltowa. Miałoby pecha takie ziarenko, gdyby padło na taką drogę. Nie ma szans, żeby wyrosło, żeby zapuściło korzenie. Na tej drodze, co prawda nie często, ale jeżdżą samochody.
Przyleci jakiś ptaszek. Kury chodzą tutaj właśnie w zaroślach. Przyleci kura, przyjdzie, wydziobie, przejedzie samochód, przyleci ptak. Takie ziarenko nie ma szans rozwoju. Ta droga to symbol ludzkiego serca, ziemia, gleba ludzkiej duszy, w której jest dużo rozgardiaszu, hałasu. Nie ma tam skupienia. Słowo Boże nie ma szans się zakorzenić. Jest to gleba bardzo niesprzyjająca Bożemu Słowu. Ziarno padające na drogę, nawet taką polną, nie ma szans zakorzenienia. To symbol ludzkiego serca, w którym jest rozgardiaż, nie ma wyciszenia, nie ma ciszy. Wiele różnych spraw, nie ma szans Boże Słowo, żeby ono zapuściło korzenie. Drugie ziarno pada na skałę. Na tej skale też ziarno ma trudne warunki. Owszem, może nawet gdzieś tam by zakorzeniło się, złapało się korzeniami na chwilę, ale przyjdzie słońce, przypiecze i nic z tego nie będzie. Z tej roślinki nic nie wyrośnie. Skała nie jest dobrym środowiskiem dla ziarenka. Nie wyrośnie. Przychodzi słońce, wypali. To jest symbol człowieka i ludzkiej duszy, która czasami nawet na chwilę przyjmuje Boże Słowo, ale tylko na chwilę. To jest taki chwilowy entuzjazm w przyjęciu Bożego Słowa, życiem, wiarą, ale tylko przez jakiś moment. Zaraz później przechodzi ten entuzjazm i z Bożego ziarenka nic nie zostaje. Zostaje wypalone. Trzecie ziarno pada między ciernie i krzewy. I te ciernie zagłuszają najczęściej ziarenko, które nawet może wypuści korzenie, wyrośnie, ale roślinność, która tu już rośnie, to jest teren zajęty. Ona nie pozwoli temu ziarnu, żeby ono wyrosło i wydało plon. Zagłuszy je. Ciernie, krzewy, chwasty. To ziemia zakwaszczona i ona nie pozwala temu ziarnu wyrosnąć.
To jest symbol człowieka, który ma wiele trosk różnych, który myśli czasami nawet o Panu Bogu, sprawach zbawienia, ale troski doczesne okazują się później ważniejsze. Codzienność tak zwana, zdobywanie rzeczy materialnych. Również to, co symbolizują te ciernie, czyli właśnie to, czym żyje człowiek, sprawy codziennego życia. Dzisiaj często nawet rozrywka, dzisiaj często również to, co człowiek może robić z wolnym czasem, telefon, internet bardzo absorbuje człowieka. To wszystko, co nie pozwala temu właśnie ziarenku wzrosnąć. To wszystko, co zakrywa to ziarno. Zresztą my sami nieraz próbujemy jakoś zniwelować to działanie Bożego Słowa, Bożego ziarna i sami, wiedząc, że to Słowo jest jak ostry miecz, to troszkę staramy się je stępić, albo wiemy, że to jest ogień, który potrafi zająć serce człowieka, więc polewamy go trochę wodą rozsądku, albo też wiemy, że to jest przecież wielka siła i też nie pozwalamy jej wzrosnąć. Te krzewy, te ciernie to symbol wszystkich spraw, które okazują się ważniejsze dla człowieka niż Słowo Boże. Słowo Boże, owszem, gdzieś tam właśnie pojawia się, ale ważniejsze dla człowieka jest jego życie doczesne, sprawy, którymi się zajmuje na co dzień, zdobywanie utrzymania na utrzymanie, zarabianie na to utrzymanie, a nawet, tak jak powiedzieliśmy, również sprawy odpoczynku, relaksu, turystyki. To wszystko okazuje się ważniejsze niż sprawy Boże. I w ten sposób ziarno, które wpada między krzewy i ciernie, zostaje zagłuszone i nie wyrośnie, i nie wyda plonu. Całe szczęście, że niektóre ziarna padają na glebę żyzną, dobrą, taką, która przyjmuje to ziarno i to ziarno ma duże szanse, żeby przynieść plon. Wyrasta na niej, dorodne, piękne, wykształcają się kłosy i w tych kłosach jest już wiele, wiele ziaren. Ewangelia mówi, że to są ziarna, które przynoszą plon 30-krotny, 60-krotny, a nawet 100-krotny. To są ci, którzy słuchają Słowa Bożego z szacunkiem, stwarzają temu Słowu warunki, żeby wydało owoc, starają się nim żyć na co dzień.
Zauważmy, że siewca sieje wszędzie, wykazując się wielkim optymizmem, nadzieją, a może nawet jakimś szaleństwem. Rzuca ziarno nawet na drogę, w krzewy, chwasty i zarośla, a także na skałę. Bo wie, że jego słowo ma moc stwórczą. Jeżeli zostanie przyjęte, zdolne jest dokonać cudów. Przy naszej współpracy może wyrosnąć zboże nawet na bezwodnej i piaszczystej glebie dzisiejszego świata. Może zakwitnąć pustynia, a przy współpracy z Bożą łaską ziarno zakiełkuje i przebije się nawet w zachwaszczonej ziemi współczesności. Zmarnowane słowo to wielka strata. W Ewangelii według świętego Marka czytamy: Cóż pomoże człowiekowi, choćby cały świat zyskał, a na swej duszy szkodę poniósł. Plon mógł być piękny, nowe dobro, przemienione życie człowieka, ufność, miłość, przyjaźń z Bogiem. To nie wina ziarna. Ziarno było zdrowe i dorodne, ale gleba zła. Ziarno się zmarnowało. Ewangelia na szczęście nie prawi nam komplementów. W przypowieści o siewcy zarzuca nam, że mamy twarde serce. Tak bowiem można ogólnie określić postawę symbolizowaną przez drogę, skałę czy ciernie. To ziemia niezdolna do przyjęcia ziarna. Wzbranianie się przed przyjęciem Słowa Bożego świadczy o tym, że jeszcze się nie nawróciliśmy w pełni. Jeszcze nie jesteśmy w pełni uzdrowieni. Ewangelia stawia nam osobiście pytanie o to, co robimy ze Słowem Bożym. Jaka jest nasza odpowiedzialność wobec Słowa Bożego? Czy przed Słowem się nie bronimy? Głębokiej przyczyny zmarnowania Słowa należy doszukiwać się w naszym wewnętrznym nastawieniu. Wróćmy do pytania, co znaczy mieć twarde serce? Bo to wynika z przypowieści o siewcy, z naszej też refleksji nad naszym słuchaniem Słowa Bożego w Kościele, we mszy świętej. Mieć twarde serce to znaczy zdradzić Słowo, pozbawić jej mocy.
Rozmyślam nad tajemnicą ludzkiego serca, które w tak różny sposób przyjmuje Boże Słowo lub go nie przyjmuje. Myślę o tym, jakie jest moje serce, jaką ja jestem rolą, jaki plon słowa wydaje. Czy moje kłosy nie są puste? Staram się realnie ocenić plon, który wydaje. Czy nie jest on zbyt mizerny? Jak daleko mi do plonu stokrotnego? Pora żniw coraz bliżej. Tyle razy uczestniczyłem w Eucharystii, tyle razy słuchałem Słowa Bożego w liturgii. Jaki jest jej plon we mnie? Z czym stanę przed Panem? Czy moje serce nie stało się spieczoną, jałową pustynią? Czy nie stało się polem zachwaszczonym, z którego już dawno nikt nie wyrywał chwastów? Panie, broń mnie przed zatwardziałością, przed lenistwem, zaniedbaniem duchowym, pustką serca, przed zniechęceniem, smutkiem, zmaterializowaniem. Broń mnie też przed użalaniem się nad sobą i żarem pożądliwości, bo wiem, że to nie jest dobra gleba dla Twojego słowa. I użyźnij mnie, Panie, Twoim Duchem Świętym i Jego darami. Daj mi rosę z nieba, pokorę, Twoje przebaczenie i miłosierdzie. Obudź we mnie dobre pragnienia. Pomagaj mi przezwyciężać to wszystko, co zagłusza i zabija Twoje słowo we mnie. I daj łaskę przyniesienia wielokrotnego plonu. Amen.